Będąc czasami w Jerozolimie, lubię obserwować Żydów. Najbardziej ciekawe są te obserwacje w szabat. Można zauważyć, jak przestrzegają różnych zwyczajów, nieraz jak bardzo te przepisy swojego prawa obchodzą, starają się jakby przechytrzyć Pana Boga. Wtedy odżywają w pamięci wszystkie te obrazy, gdzie Jezus w Ewangelii spiera się z Żydami o ich zwyczaje, o ich prawa. I dzisiaj jesteśmy świadkami sporu Jezusa dotyczącego świętowania szabatu, tego, co wolno czynić w szabat, czego nie wolno i jak po Jezusowemu na różne zwyczaje, na różne prawa można spoglądać. Żydzi nauczyli się bardzo sprawnie omijać różne prawa dane przez Boga, albo niekiedy dokładać swoje i doprowadzać te różne zasady do absurdu. Jak się jest w Jerozolimie właśnie w szabat, można to obserwować. Tak na przykład nie wolno przyciskać żadnego guzika, więc z telefonu też nie wolno korzystać przy pomocy palca. No to według nich można sobie włożyć patyczek do ust i ustami w ten sposób naciskać na telefon. To można zaobserwować normalnie na ulicy, oni to robią. Czy to ma sens, nie właśnie palcem? Czy to jest czczenie Boga, czy to jest świętowanie szabatu? Można byłoby się kłócić. Jak się jest w hotelu, to w piątek przed zachodem słońca przy wejściu zapalają dużą liczbę świeczek, bo nie wolno w szabat rozpalać ognia. Te świeczki są po to, że jak ktoś chce wyjść przed hotel na papierosa, to w holu odpala papierosa od tej świeczki, z papierosem wychodzi na zewnątrz, bo nie wolno rozpalać ognia. To podpalają od świeczki. Z tym zakazem wciskania przycisków, które wymyślili rabini, no to nie wolno w tym hotelu jechać windą. Byli w tym hotelu Żydzi. Tak? Kobieta z dziećmi, z wózkiem, nie mogła wejść do windy z tym wózkiem i nacisnąć guzika, żeby wjechać na któreś tam piętro. Nie. U nich świętowanie szabatu wyglądało tak, że mimo że sama drobna, to ona musiała wziąć ten wózek i taszczyć go po schodach. Bo guzika nie wolno przycisnąć. Wiele innych ciekawych rzeczy można w związku z tym obserwować. Na przykład, no nie wolno przycisków, no to ekspres na śniadaniu oczywiście nieczynny, tak? Ale już trzeba pić niedobrą kawę z termosu, przygotowaną dużo wcześniej. Czy o to chodzi w świętowaniu? Czy to jest miłe Bogu? Czy apostołowie z dzisiejszej Ewangelii mieli być głodni, dlatego że nie wolno urwać kłosa, zjeść ziarna? Mieli cały dzień nie jeść?
To oburzenie faryzeuszy wynika z tego, że podczas szabatu obowiązuje zakaz żniwa i zakaz młócenia ziarna. Urwanie kłosa to dla nich żniwo. Wydłubywanie ziarenek to dla nich młócenie zboża. Czy taki jest sens? My też musimy być bardzo ostrożni, kiedy przestrzegamy różnych zwyczajów, różnych tradycji, nawet świętując niedzielę. Jezus zwraca uwagę na to, żeby zachować bardziej ducha tych tradycji i zwyczajów, niż trzymać się sztywno litery prawa. Mamy ten zakaz pracy, zakaz wykonywania niekoniecznych rzeczy w niedzielę. Bywa tak, że pobożni chrześcijanie też czasem doprowadzają to do jakiegoś absurdu, że nie wolno pracować. Nie? Ktoś jest działkowcem, bardzo to lubi, w ten sposób wypoczywa i on nie zrobi tego w niedzielę, to mu nie wolno. Albo miałem kolegę, który miał wątpliwości, czy w niedzielę może iść na siłownię, bo to jest jednak wysiłek, to jest jednak trud. Chodzi o zachowanie pewnego ducha. Niedziela jest po to, żebyśmy świętowali w taki sposób, jaki jest nam dogodny, taki, jaki potrafimy. Ma też służyć ten czas budowaniu relacji z drugim człowiekiem, budowaniu relacji z Panem Bogiem. Po to nam jest dany ten dzień. Nie żeby trzymać się sztywno litery, ale żeby rzeczywiście te relacje rozwijać, żeby przebywać z Bogiem i z człowiekiem, tym się cieszyć, z tego korzystać, z tego dla siebie też czerpać. Pamiętajmy, że to duch ożywia, litera zaś zabija.